Fucha jest. Klientowi ktoś zajebał sporą ilość beta-acid. Nie wiesz, co to? Nieistotne. Ważne, że jest sporo warte i klient chce, żeby to do niego wróciło. I tu wchodzisz ty, z giwerą w ręku. Więcej info w załączniku.
Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Cyberpunk 2077 i przechodzimy jakąś misyjkę poboczną u jakiegoś Jablońskiego.
Nie ma go jeszcze. Trzeba czekać.
Czekamy na typka. Będę podjadał czekoladkę w międzyczasie. Mam bąbelkową gorzką. Nie wymagajcie, żebym to tłumaczył.
No?
Przychodzę od Wakako.
Od Okady? Wyjaśniła ci, na czym polega zlecenie?
Tak, mam na kogoś zlecenie.
Nie na kogoś, tylko na mordercę. Nazywa się Joshua Stevenson. Siadaj za kierownicą, porozmawiamy w samochodzie.
Okej. Coś mi się wydaje, że to jest szemrane zlecenie. W sensie, że ten koleś tak naprawdę nie jest zabójcą.
Będą go przewozili tą ulicą. Zaczekamy na ich samochód i pojedziemy za nim. Chcę zobaczyć, jak go rozwalasz.
Dlaczego?
Chcę, żeby się bał, zanim zginie.
Nie podoba mi się twój...
Nie podoba mi się twój plan.
Co to znaczy?
Nie potrzebuję publiczności. Poza tym istnieje ryzyko, że nam zwieją.
Wydałem na fikserkę oszczędności całego życia. Jadą! Za nimi już!
Widzicie, że tutaj jest Rojo na plakacie? Widzicie, że na tym plakacie jest Rojo? Wait, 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 wait. Czemu nie mogę użyć drona? Patrzcie. Na tym plakacie jest Royson. I to totalny przypadek, że wiecie, że wszystkie tam recenzje były pozytywne i tak dalej, nie? To, że ludzie pisali o tej grze, że ona będzie zajebista. Mhm. Tu jest ewidentnie Royson. Rozpoznajesz tego człowieka?
Rojcio?
No.
O, przeglądałam ostatnio jego tego. Coś widziałam. Rojcio.
Dziwny przypadek.
Kręci.
Dziwny przypadek, nie? Rojo jest na plakacie w grze. I bardzo pochlebne opinie przed premierą były na jej temat.
Pilnuj go, nie może nam zwiać!
No przecież tyle osób grało w Cyberpunka, tyle osób widziało tą grę. I nikt nie powiedział wcześniej, że coś jest nie tak. To nie jest nie tak. To jest zajebiste, póki płacą ci wystarczająco dużo, żeby takie było.
Uważaj!
Dobrze, że mamy taki fajny samochód tego Thorntona. Bo przynajmniej nie musimy się przejmować jakimiś mniejszymi upistkami i tak dalej.
Nie możemy go zgubić.
Ale nie, bo teraz zaraz ktoś powie, że ja sugeruję, że przekupili Roysona i tak dalej. Ja się... What the fuck? Co się właśnie stało? Dobra, ale co? Przecież jadę za nimi cały czas. O co ci typie chodzi? Czemu tak klniesz? Czemu ty się tak rzucasz? Przecież tu nic się nie dzieje, nikt do nas nie strzela, nic się nie dzieje, a ten jakieś kurwa... O! Wiadomo co. Ja się śmieję z tego, co było, bo to, co tam się działo między tymi wszystkimi ludźmi, to mnie to nie interesuje. Mnie interesuje efekt ostateczny i tyle.
Zatrzymaj auto. Kurwa, hamuj, powiedziałem!
O co ci...
Wysiadaj, idziemy.
On jest jakiś jebnięty.
Trzymaj się blisko mnie, sam to załatwię. Zabiję skurwysyna. Jest mój.
NCPD! Stój, gdzie stoisz! Rzuć broni na ziemię!
Chronisz życie mordercy!
Ani kroku dalej, bo zginiesz!
Stójcie! Nie! Nie! Żadnego zabijania!
To mordercy!
Ja też jestem mordercą! Jeśli zastrzelisz tego drugiego, zrywam naszą umowę!
Vasquez!
Jasne. Dajmy się wystrzelać.
O ciu chodzi?
Ożeż, kurwa mać. Nie możemy go tak zostawić. Media rzucą się na niego jak sępy.
Co wy odpierdalacie?
Jestem gliną! Zabieraj stąd tę pierdoloną ciężarówkę!
Weźmiemy go ze sobą!
Co?
Mam jechać z wami?
Mam jechać z wami?
Da?
Tak, potrzebujecie.
Chyba cię pojebało.
Jeszcze jedno słowo i dzwonię do wytwórni. To będzie koniec twojej kariery.
Gregor, mieliśmy próbę zamachu.
Nikt ci nie zrobi krzywdy.
Tak.
Powiedzmy, że chcecie wynająć.
Jeden trup. Bill Jablonski. Niekarany. Ale sprawdźcie go dokładnie.
Dobra, co tu jest grane?
Nie rozumiem, o
Oczywiście, tylko nie
Jak
ciul tu chodzi?
przesyłajcie radiowozu.
masz na imię?
Pełna dyskrecja.
Powiedz mi.
Najpierw powiedz mi, co jest grane.
Kurwa, ale się porobiło.
Nie uciekaj, proszę!
Mówiłem ci, sukinsynu, żebyś rzucił broń.
Jesteś mi potrzebny.
Nie uciekam,
W porządku,
Trzeba było posłuchać.
tylko się pytam.
nie musisz mówić. Ja jestem Joshua Stevenson.
Wynośmy się stąd. Chłopaki z NCPD posprzątają bałagan.
A twój towarzysz? Kim był?
Bill Jabla.
Bill Jablonski. Kojarzysz?
Ta, kojarzę.
Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce.
Ej, ty jesteś V. Słyszałem o tobie.
Nie mogę się odwzajemnić tym samym.
Jest niebezpieczny, nie możemy go zabrać.
Chcę mu zaoferować pracę.
Oj tam. Ja jestem niebezpieczny?
Jezu Chryste.
Gdybym miał popcorn, to właśnie wpierdalałbym go w oczekiwaniu na ciąg dalszy.
<laughs> Podsumowanie Johnny'ego jest zajebiste. Czego ode mnie chcesz? Dosyć tego. Od tego.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Rachel w jednym ma rację. Nie powinniśmy tu zostać. Jedź z nami. Opowiem ci wszystko po drodze.
Nie zgadzam się.
Rozumiem, ale nie masz tu nic do powiedzenia.
Nie wiem, o co chodzi, ale jeśli z nimi nie pojedziesz, to już się <laughs> więcej do ciebie nie odezwę.
Niech będzie. Pojadę z wami.
To jest tak porąbana akcja.
Ruchy! Już jesteśmy spóźnieni.
Czy zdarzyło ci się kiedyś doświadczyć czegoś, co całkowicie zmieniło twoje życie?
Tak, nie, tak. Ja pierdolę. <laughs>
Tak.
Zatem łatwo mnie zrozumiesz. 12 lat temu poszedłem siedzieć za napad z bronią w ręku. Z zimną krwią zastrzeliłem kilkoro ludzi. Rozumiesz? Wtedy to dla mnie nic nie znaczyło.
No, robię tak co 5 minut.
Jednak w więzieniu przejrzałem na oczy i postanowiłem naprawić popełnione błędy.
Nie da się naprawić zabójstwa. Dlaczego mi to wszystko mówisz? Historia o nawróceniu. Błagam. Dlaczego ich zastrzeliłeś?
Dlaczego ich zastrzeliłeś?
Miałem w ręku broń. Wierzyłem, że daje mi siłę. Nie spodobało mi się, jak na mnie patrzą. Do dzisiaj pamiętam ich spojrzenie. Niech Bóg nie pozwoli mi zapomnieć.
Okej.
Dalej nie rozumiem, dlaczego mi to opowiadasz.
Chcę, żebyś zrozumiał to, co mam zamiar zrobić.
Ciekawe.
Powiedz wreszcie, czego ode mnie chcesz.
Jeśli będziesz mi towarzyszyć przez resztę dnia, zapłacę ci tyle, ile obiecano za moją śmierć.
Nie masz żadnych pieniędzy.
Wytwórnia ma i zapłaci.
Dalej nie wiem, co miałbym robić. Nadal mam zlecenie na zabicie cię.
Do końca dnia?
Do końca dnia.
Jeśli coś mi się nie spodoba, to odejdę.
Nikt cię nie będzie zatrzymywał.
Niedługo będziemy u Glorii Elachmar.
Ta misja jest ciekawa.
Dajcie mi chwilę. Muszę się przygotować.
Czy on będzie szedł od domku do domku i będzie przepraszał tych wszystkich ludzi? No to Jabłońskiego chyba nie przeprosisz. A to by się mogło szybko skończyć, jakby Jabłońskiego zastrzelił, nie?
Dobra, pomijamy podróż. Jezu. Nie skapnąłem się, że można pominąć podróż.
Vasquez, pilnuj ich. Ja zostanę w samochodzie. Postaraj się streszczać, mamy napięty grafik.
O ciul chodzi z tą wytwórnią. Oni nagrywają to, że przestępca po latach się zmienił, poprawił i już nie będzie zabijał, czy co? Znak Jonasza. Ciekawe. Ciekawa cała ta akcja.
Zulejka?
Spóźniłeś się.
Zabrałem po drodze pasażera.
Ktoś z wytwórni?
Pamiętasz, o czym pisałaś w ostatnim liście? To właśnie ktoś taki. Vi, poznaj Zulejkę.
Miło mi cię poznać.
Poznać.
Jesteś znajomym Stevensona?
To skomplikowane.
To bardzo dziwna historia.
Matka jeszcze nie wróciła. Wejdźcie do środka, zaczekamy na nią.
Pośpieszcie się, zaczekam na was.
What the heck is that?
Wyglądasz, jakby nie uśmiechało ci się czekanie.
Spierdalaj.
<laughs> Podoba mi się irytowanie tego typka.
Siadajcie. Napijecie się czegoś?
Mogę szklankę wody?
Chyba wody powinienem powiedzieć.
Pij do woli.
Ciekawa moda w przyszłości. Tak wiele osób nosi te body.
W imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha. Jeden Bóg. Amen.
Zulejka jest siostrą człowieka, którego zabiłem. Gdy odsiadywałem wyrok, napisała do mnie list. Wybaczyła mi morderstwo. Zaczęliśmy korespondować.
Chyba jednak potrzebowałem czegoś mocniejszego.
To dzięki tobie Joshua nawrócił się?
Jej list wszystko zaczął.
Straciłam brata, a Bóg dał mi brata.
Napisz.
Ja potrzebuję coś mocniejszego. Wasz Bóg pozwolił, żeby zginęli ludzie. Rzadko spotka się prawdziwie wierzących.
Dawno już nie słyszałem, żeby ktoś mówił o wierze w taki sposób.
Siema Amagineko.
Tym bardziej cieszę się, że trafiłeś pod mój dach.
Nagrywamy odcinek na YouTube'a z misji pobocznych.
Powiedz mi, wierzysz, że Bóg istnieje?
Dlaczego w ogóle o tym rozmawiam? Może istnieje jakaś siła wyższa, nie wierzę, wierzę. Może istnieje jakaś siła wyższa.
Być może istnieje jakaś siła wyższa, ale nigdy nie będziemy wiedzieli na pewno.
To nie jest wiara, tylko filozofowanie.
Między mną i Zulejką toczy się spór. Pomyślałem, że pomożesz go nam rozwiązać.
O nie, na nic takiego nigdy się nie zgodziłam.
O co chodzi?
O co chodzi?
Joshua zwariował. Uważa się za Mesjasza i chce się zabić.
Nieprawda. Nie uważam się za Mesjasza.
Bóg nigdy nie oczekiwałby od ciebie samobójstwa.
To nie będzie samobójstwo.
Aha.
Dalej nie wiem, co tu jest grane.
Gdy Joshua trafił za kratki, gazety pisały o nim na piątej stronie. A kiedy media zwęszyły, że się nawrócił, trafił do telewizji.
Co w tym złego, skoro mogłem dać ludziom świadectwo wiary?
To, że do więzienia zleciały się sępy. Obiecali zamienić mu karę śmierci na śmierć na krzyżu, jeśli w czasie agonii zgodzi się na kręcenie braindance'u.
Ja pierdzielę.
Co chcesz przez to osiągnąć?
Kiedyś Zulejka uczyniła ze mnie dziecko Boże. Teraz kolej, żebym spłacił zaciągnięty dług. Chcę dać świadectwo miłości. Zrozumiałe i dostępne dla wszystkich.
Miłości?
Jeśli istnieje bezwarunkowa miłość, musi istnieć też Bóg. Świat musi przypomnieć sobie o nim na nowo. Chcę dotrzeć do podpiętych do paśnika jamochłonów, do dzieciaków dorastających w sąsiedztwie opanowanym przez gang, do kurew z Jig Jig Street i do naćpanych korposów, do morderców, którzy wierzą, że kurtka z naszywkami może zmienić świat, do płatnych zabójców, takich jak ty, Vi. Chcę, żebyś rozumiał, co mam zamiar zrobić.
Matka wróciła do domu.
On jest pierdolnięty.
Stevensona znam. A ty kim jesteś?
Nazywam się Vi.
Wynoście się z mojego domu.
Pani El Ahmar, przyjechałem prosić o wybaczenie.
Zamordowałeś mojego syna. Nigdy ci tego nie wybaczę.
Żałuję tego, co zrobiłem.
Wynocha z mojego domu!
Idź już.
Wynoście się!
Chodźmy stąd.
Pani El Ahmar, proszę.
Morderco!
Idźcie już.
Zabiłeś mojego Rubena. Moje dziecko.
Róż dupsko!
Chodźmy do samochodu.
No. Akcja jest zajebiście pojebana. Zajebiście pojebana akcja. Z tym typem jest cała. Calusieńka od A do Z. Kolizji nie ma w ogóle, jeśli chodzi o te przedmioty tutaj w cutscenkach czy coś, wszystkie kolizje są chyba wyłączone. Po prostu stwierdzili, że nie, to się nie sprawdzi, tu nic nie będzie działało, będzie cały czas się bagowało, krzaczyło. Wyłączmy wszystkie kolizje w cutscenkach. Bo już nie wiem, co oni po prostu myśleli to tworząc. Nie mam pojęcia.
Żałuję, że nie udało mi się porozmawiać z Glorią El Ahmar. Miałem nadzieję, że wybaczy mi.
Pojedziemy coś zjeść.
A gdzie zjemy? Ej no!
Rozumiem ją. Ciężko wybaczyć mordercy syna.
Wiadomo było, jak to się skończy.
Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane.
Naprawdę chcesz dać się ukrzyżować?
Serio chcecie nakręcić braindance z ukrzyżowania?
Serio.
To raczej kontrowersyjny pomysł.
Odważny temat zawsze budzi sprzeciw.
Muszę to zrobić. Jeśli ktoś nie wstrząśnie światem, to nic się nie zmieni.
Twoja śmierć też niczego nie zmieni. To nagranie trafi tylko i wyłącznie do świrów, którzy zrobią z ciebie męczennika, ale nie w tą stronę, co ty chcesz. Walnięta akcja. No, to jest mega porąbane. A, mogłem przewinąć chwileczkę wcześniej.
Weź Stevensona i zajmijcie dla nas stolik. Chcę zamienić kilka słów z naszym autostopowiczem.
Ciekawie.
Zaczekaj, chcę porozmawiać.
Okej, oni poszli.
Co sądzisz o naszej gwieździe?
Szczerze? Facet ma nie po kolei w głowie.
Też tak uważam. I wiesz co? <laughs> To bez znaczenia.
Jeśli uważasz go za wariata, to dlaczego jest dla ciebie taki ważny?
Braindance.
Ma coś, co w dzisiejszych czasach jest bardzo rzadkie i przez to bardzo cenne. Jest autentyczny. Serio. W swoim obłędzie głęboko wierzy w to, co mówi.
Perfekcyjny aktor.
Idealny aktor braindance'ów.
Tak. I nie można tego spierdolić. Joshua Stevenson jest dla mojej wytwórni żyłą złota.
A rozmawiamy o tym, ponieważ?
Mieszasz mu w głowie. Sprawiasz, że Stevenson wątpi. Psujesz perfekcyjnego aktora i moją inwestycję. Dlatego zapłacę ci 2 razy więcej. A ty dyskretnie się ulotnisz.
Nie zgadza się.
Nie.
Nie.
Chyba nie zrozumiałeś mojej oferty.
Zrozumiałem. Wejdźmy już do środka.
Nieźle, jak na gównionego złodzieja.
Ciekaw jestem, o co tu chodzi. Drażni mnie takie korpoździry. Joshua zasługuje na wsparcie. Ciekaw jestem, o co tu chodzi.
Zastanawiam się, jak to się skończy.
Na pewno męczarnią. A wiesz dlaczego? Bo nie ma różnicy między świętością i szaleństwem. Ale tak, też jestem ciekaw, jak to się skończy.
Wydaje mi się, że na te misje poboczne oni <laughs> nagrali więcej tekstów Johnny'ego i więcej scenek z nim niż na cały ten... <laughs> Niż na cały główny wątek fabularny. Przynajmniej tak to w tym momencie wygląda. Wow. Ale to będzie... To jest długa misja poboczna. W każdej chwili można zrezygnować.
Znałem wielu takich cwaniaków jak ty. Mnie nie nabierzesz. Nie będziesz miał okazji do ucieczki. Czapa cię nie ominie.
Nikogo nie obchodzą twoje przekonania. Zamów coś dla nas i przy okazji weź głęboki oddech.
Co to za jedzenie?
Twardy orzech do zgryzienia z tego Vasqueza.
Prawda. Jest wierny swoim przekonaniom.
A powiedzcie mi o Braindance'ie, nie rozmawiajmy już o wierze. Jakiego haka masz na Vasqueza?
Vasquez jest z gliną z powołania?
Urodził się do tej roboty.
Musisz mieć na niego niezłego haka.
To jakiego masz haka?
Wytwórnia należy do korporacji. W przeciwieństwie do ciebie Vasquez nie chce sobie robić wrogów.
Powiedzcie coś więcej o tym braindance'ie.
Opowiedzcie o tym Braindance'ie.
Tytuł? Oczywiście Pasja. To będzie braindance nowej generacji.
Czyli?
Cóż, Stevensona mamy na krótko, więc z nim nakręcimy tylko finał. A resztę dorobimy dublerami i miksem wygenerowanych proceduralnie wrażeń.
Wow, myślałem, że to niemożliwe.
Bzdura. Za tym projektem stoi EBM. Mamy technologię i pieniądze. Niedługo aktorzy nie będą nam w ogóle potrzebni.
To po co wam Josh?
Ja pinkole.
Męki Syna Człowieczego nie da się symulować cyfrowo.
Ja pierdzielę.
Miałeś w ogóle coś do powiedzenia przy tym projekcie?
Wymusił na scenarzystach pasję według Łukasza, nie Jana, jak chcieli.
A, to pewnie ważne dla twojego finału.
Jan jest zbyt surowy i pompatyczny, a Ewangelia Łukasza jest dla takich jak ja. Poza tym u Łukasza Jezus dobrze wie, co go spotka i jest na to gotowy.
Ciekawe.
Chce przekazać światu to, co on.
Co chcesz przekazać światu?
Co takiego chcesz powiedzieć?
Że Chrystus jest miłosierny i wciąż umiera za grzechy świata.
Skończ już z tymi pytaniami. Stevenson nie może się teraz rozpraszać.
Rachel, wrzuć na luz.
Właśnie, nic o tobie nie wiem.
Wszyscy jedzą to samo.
Jak spędzasz wolny czas? Co robisz, żeby się odstresować?
Gówno was to obchodzi.
Pytam poważnie.
Medytuję.
Uuu, fajnie.
Fajnie. Przy tak stresującej pracy medytacja na pewno pomaga.
Prawdziwy spokój duszy można osiągnąć tylko w Chrystusie.
Wiecie, na czym polega wasz problem? Ty po prostu nie potrafisz zrozumieć, że duchowość jest czymś osobistym. A ty? Po chuj tu przyszedłeś? Nażreć się na krzywy ryj?
Zejdź ze mnie.
Nie, bo powinieneś stąd wypierdalać. Nie należysz do wycieczki. Żygam już gadaniną o zbawieniu i miłosierdziu. Religia to sztuka manipulacji, tak jak film.
Słyszałem kulę.
Rachel,
Kończymy dzień. Zjesz kolację i będziesz nocował w studiu. A ty spływaj stąd. Przelew przyjdzie niebawem.
żegnaj, Vi. Tak będzie najlepiej.
Ej, no.
Zajebiście to rozegrałeś.
A co ty myślisz o tym wszystkim?
Facet jest pojebany, a korporacja na nim żeruje.
Partner, szkoda go.
Szkoda go.
Możemy jeszcze długo o tym rozmawiać, ale co to zmieni? Korporacje będą się na takich bogacić, a biednym dalej zostaną mrzonki.
Gdzie się podział Johnny Buntownik?
Powiem ci jedną rzecz. Tamten facet jest prawdziwym buntownikiem.
To w końcu jest zaburzony, czy jest nowym Mesjaszem?
Ja jestem zaburzony, ty jesteś zaburzony, cały świat jest w chuj zaburzony. Ale jeśli ktokolwiek może zbawić świat, to właśnie szaleńcy.
A jak sądzisz, Bóg istnieje?
Bóg istnieje? Jak sądzisz?
O kurwa.
Serio?
Kurwa, o co ci chodzi? Czy naprawdę umarłeś i zmartwychwstałeś? Zastanawiasz się, czy konstrukt może zostać zbawiony?
Byłem martwy, znowu żyję. Konstrukt to coś innego niż dusza. Dobra, chodźmy.
To był dziwny dzień. Ale czas wracać do rzeczywistości. Chodź, mamy coś do załatwienia.
Dobra. Porąbana akcja. Porąbana akcja. Dobra, dzięki wielkie za uwagę na odcinku. Mam nadzieję, że się wam podobało. Mam nadzieję, że się wam podobało, chociaż muszę sam przyznać, że mi tak, nie wiem, tak dziwnie, dziwnie z tym. Naprawdę. Szurnięte to. Strasznie takie pompatyczne, szurnięte, walnięte. Także jak coś, zapraszam na streamy. Staram się robić codziennie wieczorkiem. A tak ogółem to zapraszam na odcinki, do lajkowania, łapkowania, pisania komentarzy, subskrybowania. Także bye!